Kochani, siemanko, zoba- zobaczcie, kogo tu mamy.
Siema!
Wreszcie ten Huncwot, no, pora, pojawił się na kanale, wreszcie go widać, prawda?
Się pojawił na kanale.
Wow, to, co on tu robi, prawda? No jest, będzie wielki comeback tego człowieka. A dzisiaj on postanowił mi pomóc, bo jako że mam kłopoty z ramionami. Jest...
Oczywiście trzeba pomagać w szczytnych celach. No i co, bierzemy się oczywiście za robotę, zarzucamy ten złom, no i lecimy na złom.
Dokładnie, ładujemy to.
Złomowiskiem.
<laughs> No jasne. <laughs> Dawaj go na, na pakieta, tylko uważaj, tylko...
No to lecimy.
Uważaj, to...
Szyba nie wybita, no to git. Oby takich więcej, lecimy.
No dobrze będzie. <laughs> No zobacz, jeszcze dwa worki aluminium. Tylko gdzie ja je ładuję?
Dasz radę.
A, pokażemy, gdzie one wylądują po prostu. Jesteś głodny?
Nie, dzięki.
Nie, nie chcesz?
Jadłem.
No, <laughs> ja, to się...
Złomu złowiłeś. Powieszę cię na tych widłach.
ja ci oddam tym rondlem. <laughs> Jak widać, bagażnik mamy już cały pełen. Tu jeszcze dopełnię go kolejnym workiem aluminiowych pupuszek. No i co? Widzimy się gdzie? Hmm. Na złomie. To na razie. Tak sobie właśnie myślę i myślę, jak widzieliście na poprzednim odcinku. Nie wiem, gdzie to się włącza. <laughs> Dostałem tego gimbala, ale za cholerę nie mogę do tego dojść. O co w nim w ogóle chodzi? No kurde. No po prostu to ręka do ręka, no wiadomo, tamtego i w ogóle. Jak trzeba użyć coś siły tam, czy jakoś tak. Ale tutaj, no, no Chryste, panie. No próbuję do tego dojść i mówię, ty idioto, <laughs> coś ty w ogóle zrobił. <laughs> No i tak, tak patrzę na do tego, włączam nad drogami, to się mówię, co ja mam, Parkinsona czy co? Już pogłębionego <laughs> po prostu. No i nie wiem, nie wiem, kurde, co to, to, to Wable dwa, czy jakoś tak to się nazywa.
Nie, nie wiem, czy to jakaś tam aplikacja, kurde, jakąś źle, złą ściągnąłem, ale no to powiem wam, że za cholerę nie mogę dojść do tego ładu. Tak się śmieję z tego, bo mówię wam, że próbowałem jakieś do z pół godziny się teraz z nim bawiłem. Po prostu jak to ładowałem, musiałem trochę ten złom trochę odpocząć, Darek mi tam opuścił. Prawda? No, no i tak patrzę, mówię, co ty kurde kupiłeś w ogóle? Po cholerę ci to, idioto. No. No i tak jadę, może macie <laughs> dla mnie jakieś instrukcje, bo kurde, no ze mnie taki Spielberg jak z koziej dupy trębacz po prostu. Dobra, <laughs> jedziemy dalej na ten złom, tu żal dupę ściska, powiem wam tak szczerze, ale powiem wam tak, takiego humoru jak ja mam, to ja życzę po prostu wszystkim, jak się dzisiaj mam, o! Jak czuję złom, to jestem super ziom. <laughs> Idioto. Takie przemyślenie mam, bo w ogóle ile ja za sobą mam kilogramów, bo tutaj jest no dużo. Everywhere is the scrap. Scrap everywhere. No, czy jakoś tak. Nigel, Rusty, C J. Hello. No. I w ogóle, <laughs> no powiem wam, no ja mam dzisiaj taką głupawkę, że to po prostu, no, a sam sobie współczuję po prostu tego. <laughs> Dobra, kochani, obstawiajcie, ile to, to, to będzie. <laughs> Bo ja nie mam pojęcia po prostu. Żeby nie było, jestem full trzeźwy, żadnych tam innych tam dziwnych rzeczy, których tam nie wąchałem, <laughs> ani nic takiego tam, nie wiem, nie brałem, po prostu to powiem wam tak, spójrzcie mi w oczy, naprawdę, <laughs> no, aż mi łza poszła, o tu mam w ogóle, mam tu o, odciski od tego, tych, o, tych, tych Jupiterów, czegoś tak, <laughs> dobra, jedziemy dalej, no, bo tu właśnie, o, ruszyliśmy wszyscy, o, właśnie jak jaki pościg, normalnie, o, już całe czterdzieści godzin, no, tak, tego, o, będzie raz, ulubiony dźwięk, tak, bo tu jeszcze jak tu przejeżdżamy, są takie, przez tą Puławską są takie prostopadłe wertepy, <laughs> to są po prostu, o, jest panin na przejściu, idzie, proszę bardzo, o, no, trzeba ustawić, o, jak ładnie machnął, ja też macham, no, papa, no, dobra, jadę na ten złom, bo to zagadam się z wami, a to już <laughs> film leci, a zero po prostu. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, koniec tego dobrego, zaraz włożę tego, tu mam o, ten stary mój kijek taki tam chyba z trzy razy użyty, prawda, ale też fajna sprawa, wam prezentację walnę tutaj tego, tu się, tu się otwiera, o, się otwierało chyba już, tak, bo tu już o, tak, o, gdzieś pan popsuł do końca, no to, Bye bye. Dobra. <laughs> Dobra, to, to gdzie to jestem? Tutaj. O, ja to naprawię, to, to, to się nada. No. Gdzie to jest? No wyłość. Cholero, ty jedno. O, ładowanie trzynaście. Kurwa, jak w Ikarusie. Dobra, skręcamy. O, tu jeszcze tych pieszych się nazbierało. Tak dużo pieszych, a tak mało czasu. Ktoś tak mi powie, no. O, dobra. Jedź pan, jedź pan. Dobra, ja. Także już mam końcówkę, ale już mi się tak się nie chce, że ja pierdzielę po prostu. A w ogóle tu jaki tu zajer daje taki aromat, powiem wam tak szczerze, że naprawdę. No to wiecie, no, no pieniądze no, nie śmierdzą, no. <laughs> Dobra, <laughs> działamy tak. Mamy podsumowanie trzysta czterdzieści osiem złotych i pięćdziesiąt groszy. Eee, czemu tu nie ma stówy? Albo po prostu tam małe niedogadanie się i po prostu sto kilo, równe sto kilo miałem jeszcze dodatkowo i to było na oddzielnej kartki, na kartce, <laughs> którą po prostu mi zwiało i poszło w hałdę. <laughs> Ale nieważne, zobaczcie. Takie pieniądze. trzysta czterdzieści osiem pięćdziesiąt jest. Trochę było w tym złomu aluminiowego, stalowego, grubej, wsadowej w, w ogóle. I z tego są po prostu pieniądze. Złom się opłaca. A ja z tego miejsca pragnę pozdrowić zawodowego zbieracza złomu, czyli Roberta. Pozdrawiam Cię i zapraszam Was wszystkich na jego kanał. Do zobaczenia. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, bo to dzięki Wam mój kanał się rozwija. Heja!